Dzień dobry, Ewa Wrzos. Uczę Sudarshan Kriyi, medytacji, jogi, technik oddechowych w Fundacji Art of Living. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami moim entuzjazmem, moją energią i wewnętrznym spokojem. Wewnętrzny spokój jest gwarantem spokoju zewnętrznego. I z tą myślą, z tym wewnętrznym stanem chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na dwa kursy, które odbędą się 2-5 czerwca i 3-5 czerwca w Tarasce, pięknie położony nasz ośrodek, centrum w Sulejowskim Parku Krajobrazowym, 1,5 godziny drogi od Warszawy. Na kursy, jakie to kursy? Sri Yoga, to jest ten od drugiego, od czwartku do niedzieli, wieczorkiem zaczynamy. I warsztat medytacji wdechu od piątku, 3-5 czerwca. Sri Sri Yoga to taka unikalna, bardzo delikatna linia jogi, ale mocno energetyzująca. Będą tam medytacje, relaksy, zestawy asan, no i wiedza oczywiście, ale najważniejsze i na jednym, i na drugim kursie jest doświadczenie, doświadczenie jogi, doświadczenie siebie, doświadczenie transcendentalne i usunięcie wszystkiego tego, co nam przeszkadza. Stresy, niepokoje, zmęczenie, a także podniesienie poziomu energii. Na pewno będzie dobre spanie i później jeszcze lepsze spanie. Możliwość takiej wyrobienia w sobie albo pobudzenia wewnętrznej uważności, wyciszenie, a zarazem gotowość do aktywności. No, zapraszam <laughs> po prostu. Wszelkie szczegóły poczytajcie. Nie mamy za wiele miejsc w Tarasce, bo jest w tym samym czasie jeszcze jeden kurs, więc szybciutka decyzja, a ja zapewniam super atmosferę, będzie muzycznie, tanecznie, wieczory na tych kursach będą wspólne. Happiness poprowadzi ze mną Dorotka Niedźwiecka, a więc przyjeżdżajcie po prostu po ten spokój, po energię. Dziękuję.